Pytanie, czy one tak fabrycznie wyglądały, czy tutaj coś jest nie tak? Czegoś mi tu brakuje, chyba skali. No i perełka na torcie. Dalej monofonicznie, ale jest git. No i zaczynamy testowanie tego sprzętu. Powiem wam, że jak te radia zobaczyłem mojego kumpla, to się zakochałem, musiałem je mieć, więc zaczynamy od Skalda. Dobrze przeczytałem? Tak, Skald. Ustawimy sobie na zasilaczu, tak żeby nie pokiełbasić nic z pół ampera. Myślę, że tyle wystarczy, żeby zasilić to cudo. Mamy pyk plusa. Szukamy sobie jakiejś masy. Ciężko znaleźć masę, jest śruba z tyłu. Dobra, coś tam zaczęło pobierać jakiegoś prądu. Albo i nie. Dobra. Jakiś głośnik. Ten mamy na taką dziwną wsówkę, ktoś już go przerabiał. Więc podłączę sobie również coś polskiego. Trochę nieprofesjonalnie. Ale chodzi mi o to, żeby usłyszeć, czy on do mnie przemówi. Prąd mamy. Gadaj.
Dobra. Nie wciągnęło taśmy. Chodzi silnik tak, jakby była spalona końcówka mocy, bo nic nie słychać. Więc to mamy do przejrzenia, do sprawdzenia. Bardzo nie widać, a może widać, ale siedzi sobie skitrany UL 1481, taki jest jak na przykład w gramofonie Artur, więc na pewno go dostaniemy. On chyba jeszcze występował jako TBA albo TDA. Miejmy nadzieję, że to tylko to. Więc no, na ten moment chyba muszę odłożyć to urządzenie. Ale na szczęście ten mechanizm kasetowy mnie miło zaskoczył. Tuner radiowy też jest bardzo ciekawie wykonany. Wszystko do dopracowania. O kurde. Ciekawe. Naprawdę bardzo ciekawie zrobiony układ regulacji silnika. Tu jest jakiś chyba stabilizator napięcia. Szanuję. Trochę mnie dziwi to, że gniazdo antenowe jest z prawej strony, zamiast zrobić je z tyłu. To mogło sprawiać trochę pewnie problemy przy instalacji. Tutaj kondensator taki jest trochę brzydki. Być może on jest sprawcą tego braku dźwięku. Tak, on wypadł. Ale masakra, zobaczcie. Noga kondensatora wypadła. To prawdopodobnie jest bezpośrednio od dźwięku kondensator. O, pyknęło coś w głośniku. No kurczaki. Czajcie bluesa? Jest jakiś szum FM-u. Ale magia. Ale że pierwszego programu nie chcę znaleźć.
Kawałek drutu. Dobra, przyniosę lepszą antenę później, ale jest potencjał. No, zaskakujące.
Dwunastka krzyżuje się z drogą powiatową łączącą miejscowości Kościerzyna i Karłupia Wielka. Zaznacza, że wcześniej w tym miejscu dochodziło do licznych wypadków i kolizji. Rondo ma poprawić bezpieczeństwo, chociażby dzięki spowolnieniu ruchu. Generalna Dyrekcja przekonuje też, że skrzyżowanie dwunastki z drogą powiatową w Smardzewie będzie też bezpieczniejszym miejscem dla pieszych. A projekt centralny
Elegancko. Dobra. Zostawiamy. Składamy to, następny rzut. Już wiem, co z tym będę robił. To cudo zostaje oczywiście. Luksus. Jak wspomniałem, gniazdo z bokowca. I tutaj coś nasmarkane cyną. O co chodzi, nie wiem. Ale jest gitara. Naprawdę jestem mega zadowolony. To z kolei wygląda bardzo ładnie, albo nigdy nie było montowane. Zobaczcie. Jest nawet targane fabryczną gumką. Nie jest w ogóle w żadnym miejscu poprzecierane. Więc może być tak, że jest nówka sztuka. I nie wiem, czy tu była jakaś fabrycznie skala, czy one tak po prostu wyglądały. Safari 5, tylko jedynie, że brzydol trochę. Tu mamy tak, głośniczek. Mamy głośniczek dedykowany, więc zobaczymy, jak to fajnie nam zagra. A jest nowe, więc dlaczego miałoby nie zagrać? Masakra, jak nie ma dobrych... Nie przygotowałem się.
Niestety niby sprawne, ale nie udało mi się nic złapać na nim. Zasmuciło mnie to niewątpliwie bardzo. Do dopracowania, poza tym, tak jak mówiłem, tutaj antena jest beznadziejna. Co z tym? Też wygląda bardzo dobrze. Połączenie zasilania odbiornika w samochodach, na przykład Fiat 125P, 126P, Polonez, Zastawa. Świetnie, tu mamy jakąś gałkę, głośność, barwa, zakres strojenia. Designerskie jest genialne to radio. Też w bardzo ładnym stanie, nie widać jako takich śladów montażu nawet na tych blachach tutaj jest. Być może to jakiś perełek, tutaj uderzenie jakieś niestety felerne, ale dobrze. Nie podłączymy, nie będziemy wiedzieć. O kurczaki. Na szczęście jestem przygotowany na tą sytuację. Tylko nie wiem jak. Nie wiem, gdzie to położyłem. Tego będzie trochę januszowanie. Pyk. O, jakoś głośnik podłączyliśmy. Zaraz podłączymy sobie zasilanie. Masę. A jakie się wyłącza? O, masakrones. Jakie to innowacyjne rozwiązanie. O kurde.
Mamy to. Ale leciutko chodzi skala. Wszystko dobrze działa, nic nie. Niestety nic nie mogę znaleźć. Martwi mnie to.
Na tej pracy trudno powiedzieć.
Walenia. Jednego.
Tak.
I statek.
Tak.
To jest raczej.
Żeglowa.
Kurde no. Mamy coś.
Mimo wszystko.
22, 66, 55 należy to troszkę przyspieszyć. To i abracadabra. Godzinę temu nie było nic, a teraz już jest więcej. 250 dzisiaj.
Świetne jest to.
Like a burning kiss me, baby, let the fire get higher.
Dzięki śliczne za uwagę. Zapraszam na inne filmy. Chciałbym też poprosić Was o polubienie tego filmu, zasubskrybowanie kanału, napisanie coś fajnego na temat Unitry w komentarzu. Trzymajcie się cieplutko.